No cóż, witam wszystkich bardzo serdecznie w tych przykrych, kurwa, okolicznościach. Powiem tylko jedno. Chuj do dupy Polska, go live już na rampę. Zacytuję Stingsa. Miałem robić wolne? Nie. Po takim meczu to kurwa nie można zrobić wolnego.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
Dziadek wkurwiony. No, zrezygnowany taki, jak chyba my wszyscy.
Sound resumed.
Ja się wkurwiłem trochę, nie ukrywam. Dawno się nie wkurwiłem po meczu żadnym. Czuję się tak jak po meczu Emeritus trochę. No, gram teraz z Tomkami, Punksor. Cześć Dzikio. Cześć Dziki, cześć Wiki.
Ty, no nie zapisała się ta nazwa drużyny. Ja nie wiem w ogóle jak te nazwy drużyny się, na jakiej zasadzie zapisują, na te zmiany.
Siema Krejno. Fajny mecz. Fajny 15-20 minut pierwszej i drugiej połowy, ale kurwa jak zwykle musi być jakiś ten, tu bramka z fiuta.
Normalnie wpisałem PZPN i dałem,
Bo się zajebali w pierwszej połowie, bramka z dupy wpadła i już skrzydła podcięte.
by się zapisało i się nie zapisało.
Słowacja trochę wyluzowała, zaczęła se cykać.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
Druga połowa spoko to wygląda, jak wyglądało, że może strzelą tą drugą.
Witam i pozdrawiam.
To chuj, czerwona kartka. W ogóle ta nowa zasada jest z pizdy wzięta. Słyszeliście o tej nowej zasadzie? Że za stempel jest od razu żółta, niezależnie czy to był przypadek, czy co?
Mamy już live.
Tiry będą, nie wiem. Nie mam pojęcia.
No i super.
Może będą. Cześć Gasparo.
Jaki gracz serdeczny.
Cześć Mati.
No to mi się podobało.
No co, no strasznie są jakieś kurwa no nie ze Słowacją i też jakoś to kurwa tak podobnie do tego meczu z Islandią momentami, że tak nie było gdzie grać, nie wychodzili.
Kosy, kosy.
No ja nie wiem, czy on się tam o własne nogi potknął, czy co on zrobił, że ten stempel poszedł, nie wiem.
Gala, gala, gala.
Poczekaj chwilę.
Ej, ej, ej.
Mogę A, mogę łącznik, mogę okno. Cześć Wini.
Łącznik, łącznik. Dobra, to idę gdzie chcecie.
Jaki gracz serdeczny.
Się bawcie tam.
No to mi się podobało.
No czuję takie,
Nie, gala, gala.
Ty Pewor musisz.
no czuję, wiecie co czuję. No taki... No gdzieś tam byłem przygotowany, że może się to różnie skończyć ten mecz, ale jednak liczyłem, że długo, że wyjdą z tej grupy, wiesz.
Dam mi się okno, tak? Rozumiem.
Nie wiem, liczę na cud z Hiszpanią.
Gdzie mam iść?
Chyba na B.